Witam Was na kolejnym grzybobraniu. Jest godzina jedenasta. Przed obiadem postanowiłem wyjść na spacer. Przy okazji, przy odrobinie szczęścia nazbierać troszkę grzybów. No i zaczyna się to naprawdę znów obiecująco. Zobaczcie, jest młody borowik. Wyszedł już z ziemi. Zobaczymy go. Bardzo fajny. Pozytywnie się to zaczyna. Także jest po co, myślę, iść dalej. Mamy kolejnego, również młodzież. Jednak młodzież pukająca do drzwi, bo już bardzo chętnie te borowiki wychodzą. No mamy wysyp, więc nie może być inaczej, żeby te grzyby z ziemi nie wychodziły. Kolejny bardzo ładny, ląduje w koszyku. Jest kolejny, również niewielki, więc dzisiaj chyba będą dominowały takie niewielkie borowiki. Ale to też na plus, bo mają swój urok. Jak na razie wszystkie zdrowe, co jeszcze bardziej cieszy. Jest kolejny malutki. Swoją drogą zastanawiam się, ile już prawdziwków po drodze ominąłem, bo naprawdę bardzo trudno je dostrzec. Zobaczcie, akurat dobrze, że nic nie mówiłem, bo tutaj ptak nade mną postanowił porozmawiać. Ale zobaczcie, jak jest malutki i on był w taki sposób przykryty. Ja idąc od tej strony go zauważyłem, ale idąc od tej strony bym go na pewno nie zauważył, więc no na pewno sporo <laughs> można ominąć takich maluchów. Bardzo ładny. Spójrzcie, jak prawdziwek wychodzi z ziemi, jak ją wyrzuca na zewnątrz. Tutaj to pięknie wygląda, bo akurat z tej strony się odsłonił i akurat z tej strony szedłem. Bardzo ciekawie to wygląda, kiedy taki kawałek ziemi odstaje i widać, że ten grzyb ją wypchnął. O, ten jest większy. Zobaczymy, czy trafi się jakiś większy, bo na razie same takie młodziki. Pod moim ulubionym drzewem <laughs> znów wyskoczył borowik. Ten jest niewielki. Ostatnio były tutaj dwa nieco większe. Możecie to sprawdzić na moich poprzednich filmach z grzybów z tego roku. Ten jest mniejszy, jest troszeczkę niżej wyrósł. No ale fakt jest faktem, że znów pod tym drzewem. Zobaczcie tego, jak jest ładny w mchu.
Się pokazał. Bardzo ładnie wygląda. Pięknie. Zobaczcie sami, jaki ładny. Tego nie było trudno zauważyć, bo pokazał się pięknie, zobaczcie. Ładnie go już z daleka widać. Przy samym drzewie. Wybrał sobie fenomenalne miejsce na takim leciutkim wzniesieniu. Nie ma tutaj liści, więc łatwo go było zauważyć. Ten też jest taki niewielki, ale bardzo ładny i pięknie się prezentuje. A teraz wam jeszcze pokażę, jak fajnie rosną borowiki usiatkowane od góry do dołu. Tutaj mamy jednego. Spokojnie sobie go weźmiemy. Idziemy wyżej. Mamy drugiego. To jest gałąź, troszkę przeszkadza, ale jest. Spokojnie sobie bierzemy. No i idziemy na samą górę. No i mamy trzeciego. Świetna sprawa. No i mamy trzy borowiki. Przed chwilą na tym wzniesieniu znalazłem te trzy borowiki usiatkowane. Położyłem je tutaj. A zobaczcie, co mi się tutaj ukazało. Jaki piękny borowik mi się ukazał w samym dołku. Przepiękny, ale jaki gru-, jaką ma grubą nóżkę. To to jest wręcz coś niebywałego. Zobaczcie, jaki borowik. Przepiękny. Takie ujęcie jeszcze ze słońcem. No coś wspaniałego. Powiem wam, że trudno stąd wyjść, <laughs> bo kiedy kieruję się do opuszczenia tego miejsca, no znowu pojawia mi się borowik. Piękna sprawa.
No i okazało się, że biorąc grzyba, który był tutaj, mało brakowało, a nadepnąłbym tego borowika. No, miejsce fantastyczne. Wszędzie są grzyby wokół mnie. Coś wspaniałego. Przepiękne. Trzeba tylko obczyścić i prawie wszystkie są zdrowe. Mamy tutaj taką miniaturkę jeszcze. Wszystko malutkie, ale myślę, że jak to wszystko wystrzeli, podrośnie, no to będzie naprawdę, będzie co zbierać. Jest również kolejny koźlarz. To już drugi w tym roku, więc i one u mnie zaczynają się pokazywać. Bardzo ładny, troszeczkę ogryziony, ale to jest typowy mieszkaniec lasu, żuk, który bardzo lubi obgryzać sobie grzyby. No powiem wam, naprawdę opłacało się tu wstąpić, bo spójrzcie na to. Trzy borowiki obok siebie. Chciałbym wam je pokazać, tylko troszeczkę mi tutaj ta trawa przeszkadza, ale zobaczcie. No jest jeden przy drugim. To jest coś niesamowitego, co się tutaj dzieje z tymi grzybami. No po prostu one są wszędzie. Wszystkie prawie zdrowe. Mamy kolejne trzy. No i warto tutaj się jeszcze rozejrzeć, bo naprawdę jest bardzo ciekawie. No i słuchajcie, grzyby ruszyły pełną parą. Zobaczcie. Tu jest jeden prawdziwek. Tu jest drugi i trzeci. Tu jest czwarty i piąty. A tutaj jest szósty. No więc no jest tego bardzo dużo się pokazuje, co bardzo cieszy, bo taki spacer, no to sama przyjemność. Teraz wam pokażę. Tutaj to nawet są trzy, bo tutaj jest jeden od tyłu jeszcze złączony. Zobaczcie, jakie ładne. Jak z obrazka. Takie bliźniaki.
Cała rodzinka. Powiem wam, że rok temu takie same potrójne rodzinki tutaj rosły. Możecie zobaczyć te filmy na moim kanale z poprzedniego roku. Tam nawet chyba na zdjęciu, na miniaturce filmu widać te trzy złączone prawdziwki, borowiki. No, no fantastyczna sprawa. Jest tego już naprawdę bardzo dużo. Można spacerować i cieszyć się z tego, że wokół wszędzie są borowiki. Ja je sobie teraz obczyszczę, no i trafią do koszyka, a ja pójdę dalej. Ja sobie te grzyby już wstępnie wyczyściłem, a podczas tego czyszczenia dostrzegłem jeszcze jednego malucha, a nawet dwa, bo chciałem się oprzeć tutaj <laughs> ręką i jeszcze dotknąłem tego. No więc osiem borowików trzy metry od siebie. No mamy wysyp, także fantastycznie. E, aktualizacja, znalazłem zamiast dwóch trzy, no i jeszcze czwartego przy okazji. Więc no jednak jedenaście obok siebie. No, fantastyczne miejsce. Wypatrzyłem kolejnego, pokażę wam, jak go widać z mojej perspektywy. Zobaczcie. Tutaj się chowie. Muszę go tylko bardziej przybliżyć. Jest. Udało się wypatrzeć. Podchodzimy, żeby go obejrzeć. Kolejny bardzo ładny. No schowany, ale udało się dojrzeć. Akurat się tutaj spojrzałem, jak przechodziłem. No i jest bardzo ładny. I powiem wam, że prawie wszystkie, z wyjątkiem dwóch małych, są zdrowe, więc to dodatkowo no uszczęśliwia, bo e, będzie dużo do sosu na święta, a o to w tym wszystkim chodzi. Tego jeszcze trzymam w dłoni, a już kolejny mi tutaj wystaje spośród liści, również niechętnie, ledwo widać, no ale na szczęście jakoś udaje się je wszystkie dojrzeć, ale strach pomyśleć, ile się omi- ominęło. <laughs> No ale oczywiście znajdą sobie inni, też będą mieli do sosu, więc niech im idzie na zdrowie. Bierzemy tego i idziemy dalej. Jednak nie idziemy. <laughs> Od razu mówię, bo jest już kolejny.
No dobrze, że gdzieś udaje się je dostrzec, bo to naprawdę nie jest proste. Tutaj jest dużo liści suchych, one się mega wtapiają, bo też są brązowe, a liści jest dużo, więc zadanie jest utrudnione, no ale jakoś z tym zadaniem sobie radzę. Kilka metrów, no i już mamy kolejnego. Brązowiutki, bardzo ładny. Zobaczcie, tak się prezentuje. O, tak jak było, zostawiamy. No i dołącza do pozostałych trzech i kieruje się w stronę koszyka. Jednak nie, bo już widzę kolejne dwa. Jeden. Nie wiem, czy będzie widać. Tu jest drugi, na wprost. Także teraz do nich podejdziemy. Mam nadzieję, że jakoś się tutaj przecisnę spokojnie przez, przez gałęzie. Tu jest jeden. No i drugi mi zniknął z oczu, bo podszedłem od innej strony. Powiem szczerze, że nie widzę go teraz. O, jest. Tutaj. Czasami tak bywa, że jak podejdzie się od innej strony, to na chwileczkę ten grzybek znika z pola widzenia, ale jak się skojarzy, wróci się w poprzednie miejsce, to można go spokojnie znów namierzyć. Kolejne kilka kroków i zobaczcie, jak ten pięknie się tu pokazał. Pokazała się również jego nóżka. Pięknie to wygląda. Zobaczcie, jaki grubiutki. Fantastyczny. Super. Mamy kolejnego malucha. Tego było łatwiej zauważyć, bo tutaj nie ma aż tylu liści. Więc od razu już jak tutaj przechodziłem, to go zauważyłem. Więc wyląduje w koszyku.
Ten się pięknie prezentuje. Aż za nie mówiłem. Jest przepiękny. Wspaniały. Dostrzegłem kolejnego. Również bardzo ładny. A obok niego schowany kolejny. Spójrzcie, jaki on jest ładny. No jak z obrazka są. Jeden obok drugiego. Zobaczcie. Coś fantastycznego. Imponujące. Ten również bardzo ładny, chociaż w trawie. Troszeczkę ogryziony przez ślimaki, przez żuki, ale ogólnie prezentuje się fantastycznie. Bardzo ładny. Oj, ale robaczywy. Tutaj szkoda. Ale wygląd jest fantastyczny. Tyle grzybów udało się znaleźć, a to jest dopiero trzeci robaczywy. To dobrze świadczy. Ja już jestem przy wyjściu z lasu, wracam do domu. No jak widzicie, borowików, prawdziwków jest naprawdę sporo i to nawet w jednym miejscu występuje po dwanaście trzynaście sztuk. Na niedużym, niewielkim obszarze udało mi się naprawdę sporo tych prawdziwków znaleźć, co świadczy o tym, że no jest ten wrześniowy wysyp. Dlatego zachęcam do spacerów, do grzybobrania. Pamiętajmy też o tym, żeby chodzić na takie grzybobrania w spokoju, w ciszy, żeby nie straszyć zwierząt, bo one w tym momencie no, uzupełniają swoje takie zapasy w organizmie witamin, energii, żeby przystąpić do dla nich najtrudniejszego okresu, jakim jest zima, dlatego pamiętajmy o nich, no i szanujmy to, że potrzebują spokoju, a ludzi bardzo się boją. Wkrótce kolejne grzybobrania, fi- filmy związane z dzikimi zwierzętami, więc jeżeli nie chcecie ich przegapić, zapraszam do subskrybowania kanału. A ja za dzisiaj bardzo dziękuję, dziękuję za poświęcony czas, odwiedziny. No i widzimy się, słyszymy w kolejnym filmie. Pozdrawiam serdecznie.